Wcale nie szukałem olbrzymów, kiedy zaczynałem to śledztwo. Studiowałem anomalie architektoniczne. Zbyt wysokie otwory drzwiowe, nazbyt majestatyczne schody, meble, których skala wykracza poza ramy ludzkich proporcji. Zwykłe historyczne osobliwości, które zazwyczaj podpina się do teczki z napisem dekoracyjne nadmiary lub design ceremonialny i idzie dalej. Ale potem znalazłem zdjęcia, nie obrazy, nie mity, nie folklor przekazywany z pokolenia na pokolenie i obrosły upiększeniami. Właśnie zdjęcia. Realne dowody fotograficzne z połowy i końca osiemnastego wieku, uwieczniające istoty ludzkie o niewiarygodnej skali obok ludzi zwykłego wzrostu. Ich proporcje są tak uderzające, że wydają się fotomontażem, ale to nie jest montaż. Ziarnistość się zgadza, oświetlenie się zgadza, cienie padają nienagannie. Te zdjęcia pojawiły się wcześniej niż technologie pozwalające na tak przekonujące fałszowanie obrazów. I właśnie w tym momencie oficjalne wyjaśnienia zaczęły się sypać. Im głębiej kopałem, tym więcej zdjęć znajdowałem. Wizytówki z lat tysiąc osiemset sześćdziesiątych, portrety gabinetowe z lat tysiąc osiemset siedemdziesiątych, tintypy, na których uwieczniono mężczyzn, a czasem kobiety o wzroście dwóch i pół, trzech, a niekiedy i trzech metrów trzydziestu centymetrów. I nie są to artyści cyrkowi reklamowani jako dziwowisko. Nie showmani z udokumentowanymi nazwiskami i trasami koncertowymi. Po prostu ludzie. Osobowości sfotografowane w oficjalnym otoczeniu, w strojach odpowiadających epoce, czasem w otoczeniu członków rodziny o zwykłym wzroście. Archiwa Muzeum Brytyjskiego zawierają kilka takich zdjęć. Instytut Smithsona wspomina o nich mimochodem, a potem zbywa je, nazywając anomaliami medycznymi, bez dalszego śledztwa. Francuskie kolekcje zawierają analogiczne ujęcia, skatalogowane i odłożone na półkę. W archiwach imperialnych Rosji spotyka się wzmianki o osobach o niezwykłym wzroście, pełniących funkcje ceremonialne. Scenariusz jest zawsze taki sam. Uznać, sklasyfikować, zapomnieć, nigdy nie badać, nigdy nie pytać dlaczego. Dlaczego było ich tak wielu? Dlaczego te zdjęcia grupują się w konkretnych dekadach, głównie między rokiem tysiąc osiemset pięćdziesiątym a tysiąc dziewięćsetnym, a potem nagle znikają? Dlaczego świadectwa współczesnych opisują tych ludzi nie jako dziwaków czy ciekawostkę, ale jako pełnoprawnych członków społeczeństwa, zajmujących kierownicze stanowiska, pracujących jako strażnicy, nadzorcy czy majstrowie na budowach? I oto najdziwniejsza część. Na wielu z tych zdjęć giganci stoją na tle budynków. Masywnych budynków, budowli z otworami drzwiowymi, które wydają się absurdalnie ogromne dla zwykłych ludzi, ale są idealnie proporcjonalne dla tych, którzy są na zdjęciu.
Wmawiano nam, że te budynki wznoszono dla majestatu lub zastraszenia. Ale one nagle nabierają sensu, gdy tylko umieścisz w kadrze człowieka o wzroście około trzech metrów. Wystarczy raz to zobaczyć i nie da się już tego odzobaczyć. Zacząłem mierzyć otwory drzwiowe w budynkach rządowych z osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Od trzech i pół do czterech i pół metra wysokości. I nie tylko przy wejściu, ale wewnątrz, w korytarzach roboczych, gdzie majestat nie gra żadnej roli. Schody ze stopniami o takiej wysokości, że zwykły człowiek musi się na nie dosłownie wspinać. Meble, stoły, krzesła, łóżka znalezione na wyprzedażach majątkowych i w muzeach. Wszystko to jest o rząd wielkości większe od normy. I wszystko to przypisuje się dekoracji lub indywidualnemu zamówieniu dla bardzo wysokich osobistości. Ale to nie jest jeden budynek. Są ich tysiące. Sądy w całej Ameryce, budynki administracyjne w całej Europie, kompleksy rządowe w Rosji, Indiach, Ameryce Południowej. Wszystkie zbudowane w tym samym okresie. Wszystkie mają te same zawyżone proporcje. Mówi się nam, że to wszystko zaprojektowano tak ze względów estetycznych, pomimo oczywistej niepraktyczności, pomimo ogromnych kosztów, pomimo faktu, że nie ma w tym żadnego funkcjonalnego sensu, chyba że ludzie ich używający byli wyżsi niż przeciętny wzrost. Prawidłowość powtarza się z przerażającą precyzją. W Sankt Petersburgu, w budynkach administracyjnych z lat tysiąc siedemsetnych, w korytarzach służbowych zamontowano drzwi o wysokości trzech metrów siedemdziesięciu centymetrów. W Buenos Aires gmachy miejskie wyposażone są w schody wymagające ogromnego kroku. W Delhi budynki rządowe z epoki kolonialnej, rzekomo zbudowane przez brytyjskich administratorów dla siebie, umeblowane są w skali, przy której mężczyzna o wzroście stu osiemdziesięciu centymetrów czuje się jak dziecko. To nie były sale ceremonialne. To były pomieszczenia robocze, biura, centra administracyjne, codzienna architektura zarządzania. Dla kogo je budowano? I tutaj niemożliwe staje się ignorowanie Tartarii. Jeśli nie znacie tematu, Tartaria widnieje na mapach osiemnastego i początku dziewiętnastego wieku jako ogromne terytorium obejmujące Azję Północną. To nie legenda, nie mit, to realnie oznaczony region figurujący w encyklopediach, atlasach i kronikach historycznych, z taką samą codzienną pewnością jak Francja czy Hiszpania.
A potem, gdzieś w połowie dziewiętnastego wieku, znika. Niepodbita, nieprzemianowana, wymazana. Mapy są przerysowywane. W encyklopediach nie ma o niej ani słowa. Podręczniki do historii udają, że nigdy nie istniała. Ale architektura pozostała. Masywne kamienne budowle w całej Azji Środkowej, Rosji, Mongolii. Budynki o niemożliwej skali i precyzji, otwory drzwiowe dla gigantów, sale, w których głuche echo niesie się po nieogarniętych przestrzeniach. Twierdzi się, że wszystko to zbudowały różne imperia lub lokalni rzemieślnicy, ale nie ma żadnej dokumentacji, żadnych potwierdzonych zapisów o budowie, żadnych wyjaśnień tego, jak osiągnęli takie wyżyny inżynierii przy technologiach, które rzekomo były im dostępne. A co, jeśli giganci nie byli anomaliami? Co, jeśli byli administratorami, nadzorcami, klasą strażników cywilizacji, o której nauczono nas zapomnieć? Co, jeśli Tartaria, czymkolwiek naprawdę była, wykorzystywała tych ludzi nie jako ciekawostkę, ale jako funkcjonalnych członków społeczeństwa, a architektura odzwierciedla tę rzeczywistość? To wyjaśniałoby zdjęcia, dlaczego zawsze są oficjalne, dlaczego przedstawiają tych ludzi na stanowiskach obdarzonych władzą, dlaczego znikają po latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiątych, właśnie wtedy, gdy ostatnie wzmianki o Tartarii znikają z oficjalnych dokumentów. Dlaczego budynki zostały, a ich mieszkańcy zostali wykreśleni z historii? To rodzi proste, ale krytyczne pytanie. Gdybyś chciał wymazać cywilizację z kolektywnej pamięci, czy nie zacząłbyś od zniszczenia najbardziej jawnych dowodów? Tych samych istot, których samo istnienie dowodzi, że było tu coś innego. Dowody fotograficzne to nie jedyne poszlaki. Przez cały dziewiętnasty i początek dwudziestego wieku gazety w całej Ameryce regularnie donosiły o odkryciu gigantycznych ludzkich szkieletów. To nie były pojedyncze przypadki, to były systematyczne znaleziska. New York Times, rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty piąty. W kurhanie w Michigan odnaleziono szkielet o długości dwóch metrów dziesięciu centymetrów. San Diego Union, rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty. Przy wykopach pod linię kolejową znaleziono kości o nadzwyczajnym rozmiarze. Middletown Signal, rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty. W Ohio odkryto szczątki gigantów. To nie były żółte tabloidy. To były główne gazety, informujące o tym, co w tamtym czasie uważano za godne uwagi, ale niezbyt kontrowersyjne.
W raportach opisywano szkielety o długości od dwóch metrów dziesięciu centymetrów do trzech metrów sześćdziesięciu centymetrów, często znajdowane w zorganizowanych pochówkach, nierzadko w towarzystwie artefaktów wskazujących na zaawansowaną wiedzę w metalurgii i budownictwie. Potem coś się zmieniło. Mniej więcej po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym te raporty ustają. Nie stopniowo, lecz nagle. Znaleziska, które niegdyś trafiały na pierwsze strony, po prostu przestały się pojawiać. A te szkielety, które już znaleziono? Wiele z nich wysłano do Instytutu Smithsona w celu dalszych badań. Obecnie Instytut Smithsona twierdzi, że takich szkieletów w ich kolekcjach nie ma. Zniknęły, zgubiły się, zostały pomylone podczas transportu. Setki okazów rozpłynęło się bez należytej dokumentacji. Prawidłowość jest zbyt oczywista, by ją ignorować. Szczyt znalezisk przypada na koniec dziewiętnastego wieku. Ten sam okres, kiedy pojawiają się zdjęcia gigantów. Ten sam okres, kiedy Tartaria znika z map. Potem wszystko ustaje. Zdjęcia znikają, doniesienia prasowe milkną, mapy się zmieniają, encyklopedie przepisują się same. Jakby ktoś zdecydował, że pewnych pytań nie należy już zadawać. Po co ukrywać świadectwa biologicznej różnorodności ludzkości? Po co systematycznie niszczyć fizyczne dowody, które rzucają wyzwanie standardowej narracji historycznej? Tylko jeśli te dowody wskazywały na coś większego, na coś zorganizowanego, na coś, co implikowało inną strukturę niedawnej cywilizacji, różną od tej, której nas uczono. Część piąta. Klasa nadzorców. Pozwólcie, że zasugeruję coś, co brzmi absurdalnie, dopóki nie przeanalizujecie faktów. Co, jeśli giganci nie byli władcami? Co, jeśli byli wyspecjalizowaną klasą, strażnikami, nadzorcami, administratorami infrastruktury i budownictwa? Co, jeśli ich rozmiar był funkcjonalny, a nie ceremonialny? Co, jeśli budynki skalowano pod nich, ponieważ to właśnie oni nadzorowali ich wznoszenie i utrzymanie? To wyjaśniałoby wzorce architektoniczne. Dlaczego budynki rządowe, sądy, centra administracyjne, struktury nadzoru i kontroli mają zawyżone proporcje, podczas gdy dzielnice mieszkalne pozostają proporcjonalne do zwykłego człowieka? Dlaczego na zdjęciach wielkoludy występują w kontekście oficjalnym, a nie w domowym zaciszu? Dlaczego w zapisach historycznych wspomina się o nich w rolach dozorców i przedstawicieli władzy, ale prawie nigdy jako o kupcach, artystach czy prostych robotnikach? To wyjaśniałoby też tajemnicę budownictwa. Jak w latach tysiąc siedemsetnych i tysiąc osiemsetnych wznoszono masywne kamienne konstrukcje z taką precyzją.
Być może budowały je nie te cywilizacje, którym przypisujemy ich stworzenie. Być może budowało je dla tych cywilizacji poprzedzające je społeczeństwo, które wykorzystywało ludzi fizycznie zdolnych do przesuwania kamieni, obsługi mechanizmów i nadzorowania budowy w skali, którą uważamy za niemożliwą. I to wyjaśniałoby systematyczne wymazywanie pamięci. Jeśli dziedziczysz budynki, których nie budowałeś, dziedziczysz technologie, których nie do końca rozumiesz, dziedziczysz systemy architektoniczne stworzone dla innego typu ludzi. Co robisz? Adaptujesz wersję zdarzeń. Ogłaszasz to dziedzictwo swoim. Przepisujesz daty budowy, przypisujesz autorstwo swoim architektom i usuwasz wszelkie poszlaki sugerujące, że ktoś inny był tu pierwszy. Zapytajcie siebie, jak wiele zagadkowych technik budowlanych nagle nabiera sensu, jeśli założyć, że budowniczowie byli fizycznie więksi i silniejsi od współczesnych ludzi. Ile niemożliwych wyczynów inżynierskich staje się po prostu trudnymi, jeśli robotnicy mieli wzrost bliski dwóm metrom siedemdziesięciu centymetrom. Fakty wskazują na coś znacznie większego niż przypadkowe anomalie genetyczne. Mnie najbardziej przerażają nie same dowody, lecz skoordynowane milczenie wokół nich. Instytucje akademickie nie dyskutują o gigantycznych szkieletach. Udają, że nigdy nie istniały. Muzea nie wystawiają zdjęć, chowają je do archiwów z dopiskiem różne lub niepotwierdzone. Towarzystwa historyczne nie badają proporcji budynków, zbywają je jako wybór artystyczny. Ten wzorzec powtarza się we wszystkich dyscyplinach, we wszystkich krajach, przez wieki działalności naukowej. To nie jest aktywne tłumienie, to pasywne wymazywanie. Pytania, których się po prostu nie zadaje. Poszlaki, których się nie bada. Kropki, których się nie łączy. Ponieważ ich połączenie prowadzi do wniosków niepasujących do oficjalnej doktryny. I kiedy wskazujesz na to, kiedy kładziesz dowody obok siebie, zdjęcia, architekturę, wycinki z gazet, zaginione zapisy, zderzasz się z tą samą odpowiedzią. Interesujące, ale nieistotne. Jak gdyby wszystko można było wyjaśnić zbiegiem okoliczności. Jak gdyby prawidłowości nie miały znaczenia. Jak gdyby pytanie dlaczego było czymś niestosownym, ale to dlaczego jest najważniejsze. Dlaczego ludzie o niezwykłym wzroście istnieli w liczbie wystarczającej, by ich regularnie fotografowano i regularnie znajdowano w pochówkach? Dlaczego ich dokumentowano, a potem zapomniano? Dlaczego architektura z konkretnego okresu jest przystosowana do ich proporcji? Dlaczego te elementy koncentrują się w tych samych regionach geograficznych i przedziałach czasowych, co znikanie Tartarii z zapisów kartograficznych? I dlaczego, gdy tylko wspomnieć o tym w kręgach akademickich, rozmowa natychmiast się urywa?
Ciągle wracam do zdjęć. To nie były potwory, nie mity, to byli ludzie. Osobowości z twarzami, ubraniami, rodzinami. Ludzie, którzy pozowali do portretów jak wszyscy inni w osiemnastym wieku. Ludzie, których istnienie w tamtym czasie było tak naturalne, że fotografowie nie widzieli potrzeby wyjaśniania ich obecności. Ale my uczyniliśmy ich nadzwyczajnymi, wymazując ich z pamięci. Uczyniliśmy ich niemożliwymi, zaprzeczając, że kiedykolwiek byli możliwi. Przekształciliśmy udokumentowaną rzeczywistość w zakazane spekulacje. I tym samym coś straciliśmy. Nie tylko wiedzę o tym, kim byli, ale i zrozumienie tego, kim jesteśmy my sami. To, o czym zapomnieliśmy. To, co odziedziczyliśmy, nie zdając sobie z tego sprawy. Masywne otwory drzwiowe zostały. Ogromne schody wciąż stoją. Budynki, nie mające sensu dla ludzkich proporcji, kontynuują pełnienie nowoczesnych funkcji. Ich prawdziwe przeznaczenie jest ukryte pod wiekami adaptacji. Przechodzimy przez nie każdego dnia, nie zadając pytań. Przyjmujemy oficjalne wyjaśnienia, nie sprawdzając, czy wyjaśniają cokolwiek, ponieważ taka weryfikacja wymaga przyznania, że historia nie jest linią prostą postępu, że być może żyjemy w pozostałościach czegoś bardziej złożonego, czegoś, czego nie zbudowaliśmy i czego nie rozumiemy do końca. Że giganci na zdjęciach nie byli odchyleniem od normy, lecz świadectwem innego porządku świata, innego społeczeństwa, innego świata. Natykałem się na krzesła ogromnych rozmiarów na aukcjach i w zapomnianych magazynach muzealnych. Krzesła nie mające dla nas sensu anatomicznego. To nie są trony, nie obiekty ceremonialne do zastraszania. Zwykłe krzesła, jadalniane, gabinetowe, przeznaczone do codziennego użytku. Ale ich skala jest niewłaściwa. Wysokość siedziska wynosi od siedemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów od podłogi. Prawie dwa razy więcej niż standardowa wysokość czterdziestu pięciu centymetrów, wyliczona dla zwykłej długości ludzkiej nogi. Oparcia wznoszą się na dwa metry dziesięć centymetrów, a czasem i na dwa metry czterdzieści centymetrów. Podłokietniki znajdują się na takiej wysokości, że ręce zwykłego człowieka po prostu dyndałyby w powietrzu. W katalogach aukcyjnych widnieją jako meble dekoracyjne lub eksponaty, jak gdyby ludzie w dziewiętnastym wieku masowo zamawiali krzesła, których nie mogli używać dla samej estetyki.
Kuratorzy muzeów nazywają to nadmiarowym designem wiktoriańskim, nie wyjaśniając, dlaczego takie przedmioty pojawiają się w budynkach rządowych, biurach administracyjnych i poczekalniach sądów, przestrzeniach funkcjonalnych, gdzie wygoda powinna być priorytetem. A są jeszcze same narzędzia, artefakty, których nikt nie chce sklasyfikować. Mówię o masywnych kluczach płaskich znalezionych przy rozbiórkach starych obiektów w całej Europie i Ameryce Północnej. Narzędzia o długości metra dwudziestu centymetrów, półtora metra, a czasem i metra osiemdziesięciu. Niedekoracyjne, nieceremonialne. Narzędzia robocze ze śladami zużycia, z charakterystyczną erozją na rękojeściach od realnego używania. Narzędzia stworzone dla dłoni znacznie większych niż nasze. Muzea zapisują je jako wyposażenie przemysłowe, nie wyjaśniając, jaki proces produkcyjny wymagałby klucza o wadze dziewięćdziesięciu kilogramów, którym musiałby operować człowiek o sile uścisku trzech zwykłych mężczyzn. Domy aukcyjne sprzedają je jako antyczne osobliwości, nie pytając, dlaczego produkowano je w takich ilościach, że wciąż wypływają na wyprzedażach majątkowych przy sprzątaniu starych stodół i rozbiórkach budynków po stuleciu. I nagle zawyżone narzędzia i meble przestają być anomaliami, stają się potwierdzeniem. Kim więc byli ci gigantyczni ludzie? Czy byli strażnikami Tartarii? Klasą administracyjną cywilizacji, która według nauk nigdy nie istniała? Nadzorcami projektów budowlanych, których skali i precyzji do dziś nie potrafimy powtórzyć za pomocą nowoczesnych technologii? Nie mam ostatecznych odpowiedzi, tylko pytania, które się kumulują, nawarstwiają jedno na drugim, tworząc ciężar, którego oficjalna wersja historii nie jest już w stanie udźwignąć. Dlaczego dowody fotograficzne grupują się właśnie w tych dekadach, kiedy Tartaria znika z map? Dlaczego proporcje architektoniczne pokrywają się ze wzrostem ludzi na tych zdjęciach? Dlaczego doniesienia prasowe o odnalezieniu szkieletów gigantów ustają właśnie wtedy, gdy wzmianki o zaawansowanych technologiach przedindustrialnych zaczynają być wymazywane z kronik historycznych? To nie jest zbieg okoliczności, nie przypadkowa wariacja, nie niezależne anomalie, które po prostu zbiegły się w czasie. To wzorzec. I kiedy widzisz ten wzorzec, kiedy śledzisz go przez kontynenty i wieki, kiedy obserwujesz, jak pojawia się i znika z podejrzaną precyzją, masz obowiązek zapytać, o czym nam się nie mówi, co odziedziczyliśmy i woleliśmy zapomnieć, jaka wiedza została utracona lub ukryta, gdy przerysowywano mapy, a giganci znikali z historii.
Budynki pamiętają, nawet jeśli my zapomnieliśmy. Zdjęcia zachowują to, co wykreśliły encyklopedie. Dowody nigdzie nie zniknęły. Czekają na tego, kto odważy się zadać pytania, których reszta umówiła się nie zadawać. Kim byli ci giganci? Dlaczego zniknęli? I co jeszcze zniknęło wraz z nimi? O czym do dziś udajemy, jakby nigdy nie istniało.